The sweet and simple things in life are all that I need.
Weekend majowy! A my dokończamy zwiedzanie Toskanii. W zeszłym roku byliśmy na zachodnim wybrzeżu Pisa, Lucca, Volterra i inne filmy możecie zobaczyć na kanale.
There was a
A w tym roku bardziej środek Toskanii nas interesuje i będziemy zwiedzać okolice Sieny.
I'd already left the hallway with broken lights, some dingy landing we used to tumble from, where the stairs were.
Jak się przyzwyczailiśmy już w Toskanii, takie lufy. Góra, dół.
Watch me go, babe, watch me go.
No i pierwszy z takich miasteczek, których oglądać tu będziemy setki, a miasteczko nazywa się Basciano.
Songs were pushing harder all the time. Wasn't your fault, then again it wasn't mine. Broke, frustrated, and obsessed.
Takich znaczków jest tutaj sporo.
You saw me as ridiculous, I guess. And I didn't know
Zjechaliśmy, no grubo było.
not even my own voice.
No a teraz jedziemy sobie przez takie piękne pola.
But I knew there was something, and I knew there was no choice.
Niestety zachmurzone dzisiaj, właśnie zaczyna kropić.
I was leaving mostly heartache, in no mood to rejoice.
No dobra, uspokoiło się trochę na drodze, więc mogę Wam opowiedzieć, gdzie jesteśmy i gdzie jedziemy. Więc y, trzy kolejne dni mieszkamy na przedmieściach Sieny. No i będziemy gdzieś tam się y, sobie krążyć po okolicy. Y, jutro pojedziemy do Sieny, y, a potem do kilku innych jeszcze małych miasteczek. Dzisiaj jedziemy do Monteriggioni, pięknego takiego średniowiecznego miasteczka z wieżami, otoczonego murami obronnymi. No bajka, zobaczycie. No co powiecie na widoki? Bardzo dużo zjeżdżamy od początku, no i już się boimy, co to będzie, no bo za każdym zjazdem idzie ładny podjazd.
Well, maybe I'll hit the road with Bob, maybe hitch a ride with Van. It's all gonna happen.
No i ledwo to powiedziałem, a już się zaczęło.
I'll be laughing. The boy in his In the streets
Teraz mamy taki siedmiokilometrowy podjazd, który ma średnie nachylenie cztery procent.
Po jednej stronie była ta willa, pokazywałem wam przed chwilą, a tutaj po drugiej stronie aż dwa zamki. Pierwszy i drugi. No bajka, bajka!
time for me to disappear.
I nie trzeba.
Put my old boots back on, whatever. Watch me go, baby, watch me go.
Jesteśmy na drodze, która nazywa się Via Francesana. I ona tu leci przez dużą część tej środkowej Toskanii. Przelatuje właśnie przez Monteriggioni, do którego się zbliżamy. Ale oczywiście jest tutaj w okolicy cała masa fantastycznych szlaków. No bo przecież Strade Bianche, po którym, po której trasie leci ten fantastyczny wyścig na wiosnę. No i jest też szlak, który nazywa się L'Eroica. Tam z kolei leci ten wyścig amatorów na starych rowerach. Także jest tutaj gdzie jeździć. Te parę dni, które tutaj będziemy, to zdecydowanie za mało. No i następna taka lufa. Oj. No i zaczynają się te słynne toskańskie szutry. Zobaczymy, czy to takie premium plus. Tutaj nie ma premium już, absolutnie nie ma. Tu jest na górala. No i takie ujeby w tej Toskanii też są. Do końca podjazdu zostało nam cztery kilometry, może trochę mniej. Grażynka ryczy, że nas pogoni jakiś niedźwiedź. Ciekawe, czy są niedźwiedzie w Toskanii. Spotkaliście? O, mamy lekko dojść. No bo właściwie to prowadzimy rowery, ale może będzie lepiej za chwilę. No i po dłuższej chwili, kiedy musieliśmy rower prowadzić, znowu wjechaliśmy na te szuterki. No tutaj już jest zdecydowanie lepiej. Może nie rewelacyjnie, ale lepiej.
Grażynka dzielnie podjechała. Do końca podjazdu zostały nam dwa kilometry. Mamy nadzieję, że już nie będzie jakiejś niespodzianki. Trafiliśmy na jakiś dom w środku lasu.
That's my train coming. I can hear the whistle blow. There's something you should know before I leave you.
No i z tych szutrów takich byle jakich, które były po tych ujebach z kolei, no teraz wyjechaliśmy wreszcie na taką fantastyczną drogę. Ale za to jest mocno pod górę. Pokazuje piętnaście.
Some will fade away forever, but I know some will live. Yours all mean a lot. Well, a cloud could come from nowhere,
Skończył się ten morderczy podjazd. Morderczy przede wszystkim z tego powodu, że teren fatalny. No teraz zaraz zawracamy i chyba dalej przez las, ale już w kierunku Monteriggioni.
hear the whistle blow. There's something you should know.
Grażynka niekiedy boi się takich stromych zjazdów, a szczególnie jak są takie e, szuterkowe. No i chyba troszeczkę sobie hamuje.
Even for somewhere without a good.
I otwierają się też widoki wreszcie.
It's my train coming.
Potęgę.
I can hear the whistle blow.
Tam gdzie ten widok.
There's something you should know before I leave you and I hang up my guns. Before my train comes, before my train
No od dawna nie widzieliśmy znaczka, ale jest. Grażynka już pojechała, a widzimy dokładnie przed nami Monteriggioni. Tam jedziemy.
Ale widoki, co? No i przed nami Monteriggioni. Piękne miasto. Musimy tam wjechać na samą górę. Do samego miasta stroma serpentynka, siedemnaście procent.
No to jesteśmy już u podnóża. Właściwie wjeżdżamy zaraz do Monteriggioni. No musieliśmy tutaj końcówkę zejść, no bo tego już nie da rady wjechać. No i wdrapaliśmy się do tego miasteczka. Dzisiaj jest dosyć dużo ludzi, ale jest ogólnie tak piękne. Tak nas też jakoś zachwyciło, jak byliśmy ostatnim razem.
Kościół w Monteriggioni. No i jeszcze ostatni look na Monteriggioni i widok, jaki się rozciąga obok. Wracamy. Wracamy już asfalcikiem, ale widoczki cały czas mamy fajne. No i takich dróg tutaj w Toskanii jest mnóstwo. Stoją sobie cyprysy i droga w środku.
We got the roller coaster piling along.
No i na koniec jeszcze jedna atrakcja. Przejechaliśmy pod autostradą.
The song. Holy moly, where did the time go? I told you, baby, now you know. I'm keeping the balls in the air.
No i za każdym razem, jak musimy się namęczyć, wjeżdżając gdzieś, mamy taką nagrodę.
Understand it, but they'll all be in the air when I'm up.
No powiem, dzisiejsza trasa wyjdzie około czterdziestu kilometrów. Nie wiem, ile tam będzie przewyższeń. Chyba gdzieś około tysiąca, może trochę mniej. Natomiast jest no, dosyć trudna, nie, mo- nie mogę powiedzieć, że nie. Zwłaszcza ten odcinek taki e, mocno kamienisty przez las.
gdzie trzeba było miejscami zejść z roweru, bo, bo nie szło jechać. No ale ogólnie, ogólnie trasa piękna. Nie ma co gadać.
Balls in the air, trying to keep up with the band. There'll be a little bit here and there. They might get covered by the drifting sand, but they'll all be in the air. When I'm
A teraz sobie śmigamy przez toskańskie pola.
I'm juggling here, I've only got two pairs of
No przez pola i łąki. I jedzie Grażynka, kochana moja.
Dzisiaj mamy na trasie prawie że każdą nawierzchnię. Szuter premium, kamienie, asfalt, polna ścieżka, las, łąki, kamienie pod Monte.
The trams and the trains, back in their cars.
A to wszystko po nieprzespanej nocy w autokarze.
Do Romea Sanese. Idzie się tam. No my tam jedziemy.
Now you know, I'm keeping the balls in the air, trying to keep up with the band. There'll be a little bit here and there. Might get covered by the
No i znowu trochę wjechaliśmy. I znowu mamy taki widok. Wow.
is. I'm juggling here. I've only got two pairs of
Podjazd na Bordowo. Zobaczymy, jak sobie Henio poradzi. Henio sobie poradzi, ale gorzej z Grażynką.
Grażynka finiszuje na ostatnim podjeździe i zjeżdżamy. A w tym najbardziej na prawo domku mieszkamy przez kolejne dni. Zapytamy Grażynkę, jak się podobało. Ocena od jeden do dziesięciu.
Eee, no powiem tak, nawet dziewięć, albo nawet i dziewięć i pół. Pół odejmuję za kamienie, które były w lesie i trzeba było zejść z roweru. Natomiast właśnie to jest to, na co czekałam yy, od tamtego roku. Na te właśnie toskańskie takie ścieżki białe wśród tych pól, wśród tych pagórków toskańskich. No kapitalna sprawa, po prostu no, trzeba tu być, zobaczyć. Wrażenia są niesamowite.